Polski transport na arenie unijnej zajmuje ponad dwadzieścia procent całego transportu drogowego, czyli jesteśmy liderem pod tym względem. Jesteśmy również liderem kabotażu wewnątrz niemieckiego, wewnątrz francuskiego. Wiadomo było w związku z tym, że państwa starej Unii będą chciały ukrócić naszą przewagę gospodarczą pod tym względem, no i wprowadziły w zeszłym roku pakiet mobilności. Państwo polskie miało od zeszłego roku, od lipca czas na implementację tego prawa. Czas jest do drugiego lutego przyszłego roku, bo wtedy już zacznie obowiązywać. Ale zostawili sobie czas, zostawili sobie dużo czasu, bo dopiero wczoraj opublikowali druk. Wczoraj opublikowany druk wygląda tak. Dzisiaj o dziewiątej już była komisja, gdzie był omawiany ten druk. O siedemnastej trzydzieści będzie sprawozdanie, no i prawdopodobnie jutro głosowanie nad tym. Przebieg dyskusji na komisji był absurdalny. Na wszelkie poprawki opozycji co do tego projektu minister Weber odpowiadał: nie ma już czasu na poprawki, mam nadzieję, że Senatowi się uda naprawić. Żenujące, naprawdę żenujące. Sprawa dotyczy ponad czterystu tysięcy kierowców. Sprawa dotyczy ponad pięćdziesięciu tysięcy firm. Sprawa dotyczy prawie miliona osób powiązanych z transportem w Polsce. A oni mówią, że nie mają czasu na poprawki. A co właściwie implementują te przepisy? Po pierwsze, implementujemy całe prawo unijne, które ograniczy nasze możliwości właśnie kabotażowe, czyli karencje, częstsze zjazdy samochodów do Polski, wprowadzi często, większą, większe kary na naszych przewoźników. Także już tutaj są ogromne problemy i ogromne ograniczenia naszej konkurencyjności unijnej. Ale dodatkowo rząd polski nie byłby rządem polskim, gdyby nie skorzystał z okazji, aby dodatkowo zarobić na tym procederze. I również postanowił podnieść bazowe wynagrodzenie, w związku z tym zwiększając wypłaty dla zusu, N F Z-u, ale już naturalnie nie podnosząc pensji pracowników. Według e, ustaleń sprzed trzech i pół miesiąca ten wzrost miał wynosić trzydzieści osiem procent. Dzisiaj rząd twierdzi, że już jest trochę mniejszy, no ale wynosi co najmniej dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. I w następnych latach, w przyszłym roku do zusu dodatkowo ma wpłynąć dwa przecinek dwa miliarda, N F Z jeden przecinek cztery, zaliczki na P I T jeden przecinek dwa miliarda i to są, i to są dodatkowe pieniądze, które polskie firmy transportowe będą musiały wypłacić. Nie będą mogły inwestować w rozwój, w nowoczesny tabor, nie będą mogły płacić lepiej kierowcom, tylko będą musieli oddawać państwu. Naturalnie zmniejszy to konkurencyjność naszych firm na arenie międzynarodowej, doprowadzi do tego, że część przedsiębiorców zastanowi się, czy jest w ogóle opłacalność, żeby w Polsce trzymać swoją firmę, a nie lepiej ją w ogóle przenieść na zachód, czyli do Niemiec, do Francji, tam odprowadzać podatki. I też stagnacja pensji doprowadzi do tego, że duża część kierowców zastanowi się, czy jednak mimo wszystko nie lepiej zatrudnić się w Niemczech czy we Francji.
Byliśmy liderem bez wszelkiej pomocy państwowej, bez tego, że państwo cokolwiek pomogło. Ale przestaniemy być liderem dzięki implementacji pra-, e, pakietu mobilności, które właśnie państwo wdraża, e, w nasze prawodawstwo. Zostawiając przedsiębiorcom, jak mówimy, niewiele czasu, bo już od drugiego lutego zacznie to wszystko funkcjonować.